Dwa i reszta. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję.
Pani Krystyna od ponad 20 lat prowadzi niewielki sklep spożywczy na Podwisłoczu w Rzeszowie. Po cichu liczy, że hipermarkety obciążone kolejnym podatkiem podniosą ceny swoich produktów, a wtedy klienci chętniej zaczną robić zakupy w osiedlowych sklepikach, bo dziś tłumów w nich nie ma.
No, bardzo źle. Bardzo źle, bo tutaj postawili dwa duże sklepy koło mnie, także ja w tej chwili już jestem prawie że na wylocie.
Z roku na rok klientów jest coraz mniej. Pozostali tylko ci najwierniejsi, którzy lubią zamienić kilka zdań ze znajomym sprzedawcą i nie przepadają za tłokiem w dużych sklepach.
Super jest tutaj u pani Krysi, także ma wszystko świeże i bardzo, i bardzo dobre. O.
W supermarketach pani nie lubi robić zakupów?
Nie.
Projekt ustawy wprowadza dwie podstawowe stawki podatku. Ich kryterium ma być miesięczny obrót. Markety zapłacą też podatek od sprzedaży w soboty, niedzielę i święta. O opinię na temat podatku od obrotów chcieliśmy zapytać przedstawicieli supermarketów i hipermarketów. Niestety żaden z nich nie zdecydował się stanąć przed naszą kamerą. Część klientów obawia się, że po wprowadzeniu podatków w hipermarketach będzie drożej. Ale jak uspokaja ekonomista, taki scenariusz jest mało prawdopodobny.
To są różne sieci, które konkurują ze sobą cenami i w tym momencie podniesienie cen przez jedną sieć sklepów powoduje, że klienci się przerzucają, przechodzą do innej konkurencyjnej sieci.
Byłoby to naprawdę wróżenie, gdybanie.
Z nowym podatkiem pewne nadzieje wiążą też związkowcy Solidarności, którzy od lat walczą o zniesienie handlu w niedzielę.
Trudno powiedzieć, a by to było lepsze. A przecież pracownicy tam zatrudnieni także mają. To może być jednym z wielu czynników, które by skłaniało pracodawców do tego, aby jednak tych sklepów wielkopowierzchniowych nie otwierać w niedzielę.
Choć właściciele małych sklepów spożywczych narzekają na utarg, statystycznie jest ich coraz więcej. Według danych Urzędu Skarbowego w ciągu ostatniej dekady na Podkarpaciu przybyło ich około 600.
Że nie ma, jest problem z uzyskaniem informacji o tych małych.
Małym sklepikom przygląda się też Urząd Statystyczny.
Bardzo niewiele, dlatego że zwyczajnie po prostu one by nie uciągnęły. Te takie sklepy branżowe, czyli prowadzące na przykład, sprzedające tylko wędliny bądź mięso, jajka, to takie liczba tych podmiotów utrzymuje się na przestrzeni ostatnich 10 lat.
Więcej jest jednak też dużych sklepów. W 2008 roku na Podkarpaciu działało 196 super i hipermarketów. W 2014 roku było ich już 327 i wciąż powstają kolejne.